Chciałem zapytać o aferę wokół sprzedaży działki przy budowie CPK, tej działki, która nie dotyczy bezpośrednio samego budowy CPK,
Bardzo panu dziękuję.
ale magazynów handlowych.
Jest pan rzadkością w świecie dziennikarskim, bo nikt tego nie podkreśla. Pan to podkreśla. Bardzo dziękuję.
Podkreślam, że nie dotyczy samej budowy CPK, ale już towarzyszącej mu działki, przy której miały być magazyny związane z budową CPK, więc to jest precyzyjnie wyjaśnione, mam nadzieję. Jak idzie wasze partyjne śledztwo w tej sprawie?
Nie wiem, nie pytałem, nie jestem w tym zespole, który chce wyjaśnić do spodu, dlaczego w ogóle doszło. Kto podejmował decyzję? To jest bardzo proste, dlatego że jest elektroniczny zbiór dokumentów i obieg dokumentów. Można sprawdzić dokładnie krok po kroku, kto jakie decyzje podejmował od 2018 roku, czyli od momentu, kiedy wniosek Daftony o wykupienie jako dzierżawcy, nie Daftony, tylko wiceprezesa, zdaje się, Daftony, jako dzierżawcy tych ziem, bo to był dzierżawca od 2008 roku, został złożony i warto to prześledzić, jak do tego doszło.
Ale pachnie to brzydko, że na końcu macie dwutygodniowy rząd, wiecie, że oddajecie władzę i dochodzi do takiej transakcji.
Dlatego, właśnie tylko dlatego, że to było w ostatnich 2 tygodniach i dlatego, że to zostało podniesione, że w 2 tygodniach, to będziemy to sprawdzać do końca. Natomiast żadnej afery nie ma, bo jak słusznie pan redaktor powiedział, nie chodzi o żadną działkę pod CPK, jak początkowo były informacje, i nie chodzi o to, że ta działka dzisiaj kosztuje 400 milionów, bo można ją odkupić jeszcze przez 3 lata po cenie zbycia w całości lub części, jeśli tylko CPK chciałby budować CPK, bo na razie CPK nie chce budować CPK, bo wystarczy wniosek, panie redaktorze.
A jak to możliwe? Mhm.
Mówił nawet o tym pan poseł Sawicki z PSL-u, że wina dzisiaj jest po stronie CPK, nawet nie KOWR-u, bo wystarczyłoby, zgodnie z dokumentami, które już znamy, a które nie były na początku ujawniane przez 2 dni, czyli również z tym zapisem, który mówi, że można odkupić, jeśli tylko się chce budować cokolwiek na tej działce. Wystarczy wniosek CPK do wojewody o wywłaszczenie nieruchomości. Wniosek i wszczęcie postępowania, nie wywłaszczenie, wszczęcie postępowania. Decyzja może zapaść dzisiaj. Wniosek do władz samorządowych o zmianę miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego i rozpoczęcie procedury, żeby dzisiaj można było zrobić na tej działce co się chce. Tylko problem polega na tym, i to się ujawniło przez tydzień, że CPK nie zrobiło nic, żeby powstało CPK.
Okej, ale
Mamy ściemnianie tylko rzeczywistości.
ujawniło się też to, że koledzy pana, panie ministrze, w Ministerstwie Rolnictwa przyjmowali poza godzinami pracy, to wykazała Wirtualna Polska, biznesmena, który później kupuje, którego syn później kupuje działkę pod CPK.
Kiedy to było? W jakim czasie?
To tuż przed decyzją.
Jacy ludzie? Kto?
Pan, jeśli nie mylę imienia, Andrzej Wielgomas w kluczowych dla sprzedaży działki pod CPK momentach z ministrem Telusem, z ministrem Romanowskim, z szefem KOWR-u Humięckim.
Z kim się spotykał? A co to znaczy, że się spotykał z ministrem Telusem po godzinach? Minister nie ma godzin pracy. Ja się spotykałem...
7:20, bodaj przecież otwarte ministerstwa.
<laughs> No, ale ja się spotykałem naprawdę, będąc ministrem edukacji i nauki, spotykałem się z ludźmi zarówno 7:20, jak i 21:30. Niech mi pan wskaże moje godziny pracy. Przecież to są jakieś absurdy, które służą tylko temu, żeby nakręcać aferę, której nie ma.
No, nie wiem, czy tak nie ma.
No, przepraszam, spotykanie się zawieszone jest dlatego, że sam poprosił o to zawieszenie natychmiast, a pan prezes Jarosław Kaczyński natychmiast zareagował na to, żeby powiedzieć, my jesteśmy czyści.
Z jakiegoś powodu minister Telus jest zawieszony. Działka została sprzedana. Nikt nie umie powiedzieć, dlaczego ta działka została sprzedana.
Działka została sprzedana dlatego, że wnioskował o nią dzierżawca od 2008 roku dzierżawiący Topole. Miał do tego prawo. Działka została sprzedana dlatego, że w 2018 nawet nie było mowy o tym CPK. Działka została sprzedana dlatego, że to nie jest działka pod CPK.
Ale sam minister Horała mówił, że ta działka nie powinna być sprzedana.
I działka została sprzedana z zabezpieczeniem, że jeśli tylko chcemy robić CPK, ale ten rząd tego nie chce robić, to można w każdej chwili bez straty złotówki dla Skarbu Państwa, który dostał dzisiaj 22 miliony 800, bo o tym też się nie mówi.
Nie no, mówi się, sprzedaliśmy za 20.
Słyszałem absurdalny zarzut jednego z dziennikarzy, że stracił Skarb Państwa 1 milion złotych dzierżawy przez ten rok, czy ten przez te dwa, od którego nie ma dzierżawy. Ale zyskał 22 800, które są na koncie KOWR-u od 2 lat. Dlaczego się o tym nie mówi?
A te dymisje w KOWR-ze kończą temat, pana zdaniem, czy nie? Z perspektywy odpowiedzialności pana następców PiSu.
Nie. Nie. Dymisje w KOWR-ze są już pokłosiem tego, że afera, która miała być wymierzona w PiS, jest dzisiaj aferą tego rządu, który nie robi nic, żeby robić CPK.
I trochę jest.
I w związku z tym zaniedbania KOWR-u dzisiejszego, od 2 lat rządzonego przez pana Smolarza, zresztą nielegalnie, bo nie może poseł łączyć funkcji z szefostwem w administracji rządowej, to jest dzisiaj skandal prawdziwy. I skandalem najprawdziwszym jest to, że nawet o metr nie ruszyła się budowa CPK, bo CPK jest zamrożone, ma nie powstać.
Panie ministrze, ilu sędziów wyrzucicie z zawodu, kiedy przyjdziecie do rządu władzy, jeśli odzyskacie oczywiście władzę?
W zależności od tego, ilu sędziów będzie permanentnie i z premedytacją łamał konstytucję i ustawę i orzekało bez podstaw prawnych. Będą wtedy odpowiadali przynajmniej dyscyplinarnie, bo takie są reguły gry.